Witamy Państwa serdecznie. Jesteśmy w laboratorium w najnowszej technolo- z najnowszą technologią. To wiecie, powtarzam cały czas, bo to jest nowość od niedawna, nie? I siedem cywilizacji przygląda się, co się będzie działo. Przybyli. Zapraszamy do laboratorium. Nie, do, do pierw będzie oczyszczany, a następna osoba do laboratorium. Przepraszam, gorąco mamy, się w głowie miesza. <laughs> Nie szkodzi. Pierwszy do oczyszczenia z chipów jest Ma- Marian Adam, hasło plaża. I do laboratorium zapraszamy Zofia Maria, hasło zdrowie. I zum Reinigung Marian Adam.
Mhm, ja.
Simone przekazuje wizerunek, wszyscy są, czekają.
Okay.
M A R I A N, zweite Adam.
M A R I A N A D A M. Okay, gut. <clears throat> Er liegt auf dem Kristalltisch. Äh,
Ukazał się na stole kryształowym.
das ist äh, verschiedene Grüntöne der Planet.
Planeta jest w różnych odcieniach zieleni.
Da sind eine Zivilisation.
Jedna cywilizacja tam przebywa.
Da ist alles vorhanden.
Wszystko tam jest negatywne, pozytywne, neutralne i zaczynają.
Von uns, von unserer Galaxis sind das zehn weiter.
Dziesięć galaktyk oddziela tą planetę od drogi mlecznej.
Okay, der Kristalltisch selber, der ist ein äh, bisschen mehr wie ein Viertelsgeschwächt.
No, mocniej podniszczona ochrona planetarna spłynęła już z tej istoty i od głowy, od prawej strony przegląd.
Auf der rechten Seite am Gehirn ist ein runder Chip.
Okrągły czyp ściągnięty.
Der ist aktiv.
Po prawej stronie mózgu aktywny.
Der hat mit Stress und Problemen zu tun.
Stres i problemy stwarza ten pro program. Chyba każdy ma ten, ten chip.
Dann ist nochmal ein quadratischer Chip da, der ist nicht aktiv.
Kwadratowy chip ściągnięty. Nie jest aktywny.
Ein dreieckiger, der probiert sich gerade anzuschalten.
Trójkąt ściągnięty. Program zaczął się włączać.
Das soll halt die Genetikfehler unterstützen.
No i podtrzymuje zmiany genetyczne.
Dann ist noch ein ovaler Chip da, der schaltet sich immer wieder aus und an.
Owalny chip ściągnięty. Program ruchomy ma.
Und der hat dann halt äh, mit zu tun, dass es sehr schnell auf hundertachtzig ist.
No i ten program stwarza e, e, nagłe agresję.
Auf der anderen Seite ist ein ovaler Chip, der ist nicht aktiv.
Owalny chip po lewej stronie mózgu ściągnięty. Nie jest aktywny.
Dann ist ein Ähm, so eine Wolke da.
W kształcie chmureczki chip ściągnięty.
Die ist aktiv und die soll halt Schmerzen verstärken.
Aktywny. No i wzmacnia bóle cielesne ten program.
Da, da ist noch ein dreieckiger Chip da.
Las nie widzisz. Trójkąt ściągnięty.
<clears throat> Der schaltet sich immer wieder aus und an und das soll halt Schlafstörungen verursachen.
Program ruchomy ma. Zakłóca sen.
Dann ist noch so ein Chip wie eine Flasche da.
W kształcie buteleczki chip.
Die ist nicht aktiv.
Nie jest aktywny.
Und ein kleiner dreieckiger, der ist auch nicht aktiv.
Mały trójkąt ściągnięty, nie jest aktywny.
Gut. Äh, die Ohren sind frei.
Na uszach nie ma nic.
Äh, in der linken Augenhöhle ist noch ein runder Chip.
Okrągły chip w lewym oczodole ściągnięty.
Der ist aktiv und das soll halt einfach die Augen sensibel machen.
Aktywny. I yy, stwarza wrażliwość oczu.
Im Mund, auf dem Gaumen ist ein quadratischer Chip.
Kwadratowy chip na podniebieniu ściągnięty.
<clears throat> Der ist aktiv, der soll das Immunsystem schwächen.
Aktywny. I osłabia system immunologiczny.
Äh, im Nacken zwischen den Wirbel ist ein dreieckiger Chip.
Trójkąt z karku ściągnięty, nie jest aktywny.
Der ist nicht aktiv. Auf der rechten Schulter ist ein quadratischer Chip.
Kwadratowy chip z prawego ramienia ściągnięty, aktywny.
Der ist aktiv und das soll halt die komplette alle Muskeln verspannen, also nicht bloß
Wszys- I ma wpływ na wszystkie muskuły w ciele, zakwasza je.
Okay, Raphael hat jetzt aber erstmal am Rücken, äh, weil die am ärgsten so ein Handtuch hingelegt.
I jako pierwszy nałożył chustę energetyczną Rafael na plecach, bo najwięcej są tam zniszczone muskuły do regeneracji.
Okay. Von den Schultern bis zu den Finger. Ähm, auf der linken Hand ist ein runder Chip.
Okrągły chip na lewej dłoni ściągnięty.
Äh, der schaltet sich immer wieder aus und an und das soll halt das Zwischenmenschliche.
Program ruchomy ma. Jak się włącza, zakłóca relacje międzyludzkie.
<clears throat> Herz ist frei, Lunge ist frei, Leber, da ist ein dreieckiger Chip,
Na sercu nie ma nic. Na płucach nie ma nic. Trójkąt z wątroby ściągnięty.
der ist nicht aktiv.
Nie jest aktywny.
Äh, im Magen liegt noch ein ovaler Chip, der schaltet sich immer wieder aus und an und soll dann halt die Schleimhäute äh, schwächen.
Owalny chip z żołądka ściągnięty. Program ruchomy ma. I stwarza, jak się włącza, stwarzy stany zapalne żołądka.
Gedärme sind frei, Nieren sind frei, Blase ist frei.
Na jelitach nie ma nic. Na nerkach nie ma nic. Na pęcherzu nie ma nic.
Auf der Prostata ist ein ovaler Chip, der ist nicht aktiv.
Owalny chip z prostaty ściągnięty. Nie jest aktywny.
Äh, auf dem linken Hoden, da ist noch ein dreieckiger Chip,
Trójkąt na lewym jądrze ściągnięty.
der ist auch nicht aktiv.
Nie jest aktywny.
Hüfte ist frei, Oberschenkel sind frei.
Na biodrach nie ma nic. Na udach nie ma nic.
Auf dem rechten Knie liegt ein quadratischer Chip.
Kwadratowy chip z prawego kolana ściągnięty.
Der probiert sich auch gerade anzuschalten und das soll dann halt Gelenke schwächen.
Program zaczął się włączać. No i osłabia y, y, te stawy, ten program.
Äh, bis runter zu den Fußzehen ist nichts.
Do stóp zjechali, nie ma nic.
Raphael schaut nochmal drüber, nimmt das Tuch weg.
Rafael ściąga tą chustę energetyczną i przegląd w powiększeniu jeszcze raz.
Er hat nichts mehr gefunden.
Nie ma nic.
Jetzt schauen wir uns die Aura an.
Pościągane. I teraz aura jest przeglądana.
Die Aura ist von innen mehr geschwächt wie von außen.
No, z, y, od wewnątrz aura mocno zniszczona, znaczy, że ta istota chipy przeniosła ze sobą w to istnienie. Złota energia odnawia całą aurę.
Okay, jetzt ist sie wieder komplett, die Aura.
Zrobione.
Jetzt kriegt er wieder seinen Planetenschutz.
I teraz dostaje ochronę planetarną. Zobaczymy bez programów, jak ta istota jest w rzeczywistości.
Er hat, er ist aufgestanden, hat Tränen in den Augen, ist aufgewühlt.
Zszedł ze stołu i ma łzy w oczach.
Ja.
Jest bardzo wzruszony.
Jesus beruhigt ihn.
No Jezus z nim rozmawia, uspokaja, tłumaczy.
Ja. Jetzt bedankt er sich bei allen, jetzt verabschiedet er sich und er geht zum Portal.
Składa podziękowania u wszystkich, jest spokojny. I znika w portalu. Bardzo się cieszymy, następna istota uwolniona z programów. Teraz ja do, do kamery i następną osobę. Więc. I do laboratorium teraz zapraszamy Zofia Maria. Zofia
Also Z O F I A und dann M A R I A.
O F I A, zweite Maria.
Okay, äh, gut, sie ist auch am Marmortisch.
Ukazała się na tym stole specjalnym.
Das Scan ist über den kompletten Körper.
Skan już zjechał i wziął namiary.
Sehe ich den kompletten Knochenbau.
Ukazał się cały układ kostny w tej chwili.
Äh, das Erste, was aufblinkt, das sind, äh, wirklich die gan-, also die komplette rechte Hand mit dem Gelenk und die ganze Fingerknochen.
Y, y, prawa dłoń, wszystkie stawy rozbłysnęły i cała ręka zniknęła w świetle.
Okay, das fügt sich jetzt wieder ein.
Ukazała się z powrotem.
Jetzt sind's noch, äh, die auf der linken Seite die Gelenke nur und auch die Gelenke an der Fußzehen und äh,
I lewa strona cała y, te rozświetliła się y, całej ręki i całej nogi. Stawy. I to zniknęło w świetle. <clears throat>
okay, die fügen sich wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Jetzt sind's zwei Wirbel der Wirbelsäule, wo aufblinken.
Dwa rozbłyski na kręgosłupie zniknęły w świetle. I tak się niewygodnie siedzi, bo leży za mną.
Okay, das fügt sich wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Jetzt sitzen auch noch die Hüftgelenke, wo aufblinken.
I rozbłyski na stawach biodrowych zniknęły w świetle.
Okay, die fügen sich wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Jetzt sieht man die komplette Muskulatur.
I ukazała się cała muskulatura całego ciała.
Die Nackenmuskulatur blinkt auf.
Kark rozbłysnął, muskulatura zniknęła w świetle.
Okay, die fügt sich wieder ein.
Ukazała się z powrotem.
Jetzt sind's die, äh, drei von der unteren Rückenmuskulaturstränge, wo aufblinken.
I y, muskuły, y, co otaczają ostatnie te y, żebra po dwóch stronach, rozbłysły, zniknęły w świetle.
Okay, die fügen sich wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Jetzt sind's zwei Stränge von der Bauchmuskulatur, wo aufblinken.
I dwa muskuły na brzuchu rozbłysły, zniknęły.
Die fügen sich wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Jetzt ist die Oberarmmuskulatur, wo aufblinkt.
E, bicepsy obydwu rąk rozbłysnęły, zniknęły.
Die fügen sich wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Jetzt sind's die Oberschenkel- und Wadenmuskulaturen.
I e, uda i łydki się rozbłysnęły na obydwu nogach, zniknęły w świetle.
Okay, das fügt sich wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Jetzt ist ein Teil von der Blasenmuskulatur.
I muskuł, e, który reguluje moczem, rozbłysnął, zniknął w świetle.
Okay, die fügt sich wieder ein.
Ukazał się z powrotem.
Jetzt sieht man die Sehnen und Bänder.
I teraz ukazały się ścięgna całego ciała.
Jetzt blinken die in der Hände und auch in den Füßen auf.
No, e, rozbłyski na rękach, ścięgna na nogach. I to wszystko zniknęło w świetle.
Okay, die fügen sich wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Jetzt sieht man die inneren Organe.
I teraz organy się ukazały.
Das sind drei Teile vom Gehirn, wo es aufblinken.
Trzy rozbłyski na mózgu. Te miejsca zniknęły w świetle.
Okay, die fügen sich wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Jetzt sind's, äh, beide Augen komplett, wo aufblinken.
E, obydwie gałki oczne rozbłysnęły, zniknęły w świetle.
Die fügen sich wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Jetzt sind auch komplett alle Lymphknoten um den Hals, wo aufblinken.
No, e, cały e, układ limfyczny rozbłysnął, zniknął w świetle.
Okay, die fügen sich wieder ein.
Ukazał się z powrotem.
<clears throat> Jetzt sieht man einen kompletten Herzkreislauf.
I teraz układ krwionośny się ukazał, no bo to mi też jest nie jest za wygodnie.
Es sind sechs Teile, wo aufblinken.
Sześć rozbłysków na żyłach, zniknęły te miejsca w świetle.
Okay, das fügt sich wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Jetzt sind es zwei Teile vom Herzen, wo aufblinken.
Dwa rozbłyski na sercu i te miejsca zniknęły w świetle.
Okay, das fügt sich wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
<clears throat> Jetzt sieht man, ja, das war's. Im Magen, die Schleimhäute blinken gerade auf.
Od wewnątrz żołądek rozbłysnął i zniknął w świetle.
Die fügen sich wieder ein.
Ukazał się z powrotem.
Jetzt sind es zwei Teile vom Darm, wo aufblinken.
Dwa rozbłyski na jelitach i te miejsca zniknęły w świetle. <clears throat>
Die fügen sich wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Ja, das war's. Jetzt sieht man halt das komplette, äh, Nervensystem.
Cały układ nerwowy się ukazał.
Das sind vier Teile, wo aufblinken.
Cztery rozbłyski i te miejsca zniknęły.
Okay, die fügen sich wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Jetzt sieht man die Haut.
I teraz cała skóra się ukazała.
Das sind drei Teile.
Trzy rozbłyski na skórze i te miejsca zniknęły.
Okay, die fügen sich wieder ein.
I skóra w całości się ukazała.
Der Scan fährt weg.
Skan podjechał do góry, usiadła sobie na stole.
Sie sitzt da, ist ruhig, aber hat Tränen in den Augen.
Jest spokojna, rozluźniona, ale ma łzy w oczach. Wzruszona jest.
Jetzt merkt man, dass halt Freude in ihr aufkommt.
I y, takie zadowolenie, y, no, jest szczęśliwa.
Ja. Jetzt bedankt sie sich bei allen.
Składa podziękowania, zeszła, zeszła ze stołu, żegna się i znika w portalu.
Jetzt verabschiedet sie sich auch und sie geht raus vom Portal.
Następna osoba otrzymała pomoc w laboratorium. Zostańcie zdrowi i namaste.